Dzień dobry, witajcie, tu Hektary Off Grid T V. Drodzy widzowie, pędzę sobie autostradą, ale też chcę z wami omówić pewien temat związany z zakupami grupowymi, tak więc lecimy z tematem. Zakupy grupowe to jest to, co już jakby zostało niejako uruchomione, może nie w takiej formie e, tradycyjnej, gdzie jeden jest zamawiający i potem jakby na terenie danego kraju dystrybuuje e, produkty. Natomiast dostaliście linka, e, z którego możecie w bardzo prosty sposób zamówić e, cele. Bardzo dużo osób zamówiło te cele. Moim zdaniem, słuchajcie, troszeczkę za dużo, bo okazuje się, że w chwili obecnej zamówionych cel jest siedem tysięcy prawie, niecałe siedem tysięcy. Więc, a może już teraz przekroczyło siedem tysięcy. Także jest to bardzo duża ilość i <clears throat> dlatego mam pewne wątpliwości, jak to prowadzić dalej. Przede wszystkim nie sądziłem, bo wiecie, ja mówiąc o zakupach grupowych, jakbyście się cofnęli do poprzednich odcinków, to mówiłem, żeby na próbę zamówić, nie wiem, sto, dwieście sztuk albo jakby coś w tych, w tych tematach. No nigdy nie chciałem zamówić więcej. Potem jak już jakby dostałem od Was informację, że tak naprawdę Wy jesteście zainteresowani prawie na cztery tysiące sztuk, no to wiedziałem, że jest zainteresowanie. No ale słuchajcie, wydawało się, że ten link jakby, tak można powiedzieć, słabnie, czyli że te, te zamówienia jakby spadają Darcy'emu, ale się okazuje, że one wcale nie spadają, tylko rosną. No i wiecie, w...
Moim zdaniem nie jest to jakby do końca bezpieczne, ponieważ no jakby uruchomił się bardzo duży rynek, a my nie wiemy, co do nas idzie po prostu. Co pra- coś wiemy, ale o, o czym jeszcze zaraz będę mówił, ale no nie wiemy wszystkiego, tak? No i teraz zastanawiam się, mówiąc szczerze, no bo jak jest takie powiedzenie, e, które głosi, że zaufanie jest dobre, ale kontrola lepsza. Więc y, moim zdaniem, oczywiście y, nie, nie mam na razie prawa sądzić, że coś jest nie tak z tymi zamówieniami. Natomiast zastanawiam się, czy po prostu nie wykasować tego filmu, który, który był odnośnie zakupów grupowych, żeby troszeczkę jakby ograniczyć ilość tych zamawianych cel, ponieważ, tak jak mówię, lepiej byłoby poczekać, żeby zobaczyć, jakie cele poprzychodziły, czy są takie, jak było mówione, a dopiero potem robić, że tak powiem, z Darcym jeszcze większy biznes. Takie, taka, taka moja propozycja do waszego zastanowienia się. Dajcie znać w komentarzach, co tu robić, co tu robić, bo na początku tak duży odzew, no i po prostu jest bardzo duże zapotrzebowanie na rynku, no i ludzie kupują. Pewnie znalazło się kilka dużych zamówień, też mi się tak wydaje, że znalazło się kilka naprawdę olbrzymich zamówień, na przykład, nie wiem, no nawet na tysiąc sztuk, czy na pięćset. I to podbiło tą wartość. E, nie wiem, jak jest. E, no w każdym bądź razie <clears throat> zaczynam się trochę tym martwić, chociaż nie mam do tego podstaw jakby. Nic tutaj nie, nie, nie uzyskałem żadnych informacji, żeby powiedzieć wam, że mam podstawę do martwienia się. Na pewno, słuchajcie, no będzie sytuacja, będzie sytuacja taka, że no nie każdy z was będzie za-, zadowolony, bo jeśli kilkaset osób wzięło udział w tym zamówieniu, no to nie ma takiej statystycznej możliwości, żeby każdy był zadowolony. No nie ma takiej możliwości. Na pewno będzie, wydarzy się coś, że nie wiem, ktoś będzie, dostanie jakąś partię, która nie będzie mu odpowiadała. Aczkolwiek wtedy, jeśli dostanie taką partię, to pamiętajcie, że nie jesteśmy bezbronni. Bo to nie jest tak, że dostajecie cele i automatycznie, yy, automatycznie, że tak powiem, Darcy jest yy, chroniony i <clears throat> my nie możemy z tym zrobić. Yy, możemy do Alibab, do Alibaby zgłaszać spory, Możemy po prostu walczyć o to, żeby ten towar, który miał do nas przyjść, żeby był rzeczywiście taki, jak było mówione. I o to będziemy oczywiście walczyć. I ja na pewno będę Wam w tym pomagał, bo czuję się za to odpowiedzialny. Natomiast powiem Wam tak, od dnia dzisiejszego, jeśli ktoś sobie zamawia cele, to jakby oficjalnie informuję, że ja już za to odpowiedzialności wziąć nie mogę, bo to już jest zbyt duża ilość. To jest zbyt duża ilość, powinniśmy troszeczkę przystopować, poczekać, co przyjdzie, żeby no od razu jakby no nie dać nam całe, nie, nie dać, że tak powiem, dostawcy jednemu całe, całego naszego rynku. Także yy, jaka, jaką mam rekomendację? Bo wiecie, ja tak sobie jadę z tym telefonem trochę, yy, no ale jest prosta droga, nie jadę szybko. Więc yy, sprawa jest tego typu. Od dzisiaj, jeśli ktoś zamawia cele, zamawia na swoją odpowiedzialność. Dajcie znać w komentarzach, czy mam wykasować film. Nie, nie jestem w stanie wykasować e, linku z, w, w Alibabie, więc tam, tamten link dalej będzie. I ktoś może sobie tam wchodzić i sobie zamawiać różne cele. Ale ja nie mogę już za to brać e, odpowiedzialności. E, co nie znaczy, że jeśli ktoś do mnie napisze z prośbą o pomoc, to nie jestem w stanie jakby zareagować, bo pewnie jakoś jestem, chociaż czy moja, czy moja reakcja będzie skuteczna, to absolutnie tego nie wiem. Natomiast deklaruję pomoc, żeby każdy mógł no, jakoś czuć się bezpieczny. Moja rekomendacja jest taka do każdego, kto zamawiał, kto zamawiał cele, jeśli ktoś się nie, nie kontaktował w ogóle na razie z Darcym, tylko zamówił cele, absolutnie powinien do niego pisać i domagać się informacji, gdzie są wasze cele, w jakich, jakim statkiem płyną, gdzie w chwili obecnej jest ten statek. Pisz, piszcie do niego, ponieważ jeśli będziecie pisać, to to on po prostu też w naturalny sposób będzie czuł presję e, związaną z tym, żeby, wa, żeby no, w, nie wyszło na to, że w tych jego działaniach coś jest nie w porządku. Także piszcie do niego, żebyście też mieli potencjalnie na Alibabie zabezpieczenie.
Bo w przypadku, gdyby coś poszło nie tak, to y, trzeba po prostu walczyć dalej o swoje i y, domagać się po prostu jak, jakichś tam y, ewentualnie y, zwrotów y, pieniędzy. Y, Osoby, które nadal chcą zamawiać, no nic Wam na chwilę obecną nie poradzę. I po prostu ja uważam, że już dwa tysiące cel to było dużo. trzy tysiące to już było trzy, cztery tysiące to maks. Natomiast jeśli w chwili obecnej chcecie zamawiać, no to róbcie to na własną odpowiedzialność. Wiem, że z tych siedmiu tysięcy cel pięć tysięcy zostało wysłanych. W następnym tygodniu mają pójść te kolejne dwa tysiące. Mam dostać od Darcy'ego w poniedziałek rozpiskę wszystkich cel, które zostały wysłane. I to muszę od niego teraz wyegzekwować, żeby dostać rozpiskę dokładnie właśnie z tymi celami wysłanymi i potem będziemy, ja zrobię na ten temat osobny materiał i będziemy potem weryfikować, co w rzeczywistości otrzymaliśmy. Więc to ma się wydarzyć jutro. Zobaczymy, będę dawał, będę dawał znać, czy dostałem tą rozpiskę, czy, czy też, czy też nie. Natomiast no powiem Wam tak, trzeba, ja jakby uważam, że ten projekt generalnie to jest przetarcie, to jest przetarcie, które ja za, za, za dobrze sobie zdaję sprawę, że na pewno wszyscy nie będą zadowoleni, bo na pewno znajdą się tacy, którzy stwierdzą, że zostanie oszukani, a niektórzy może rzeczywiście dostaną materiał nieodpowiadający zamówieniu i trzeba będzie po prostu reagować. I tak jak mówię, ja będę oczywiście w tym temacie chciał uczestniczyć i będę chciał Wam w tym temacie pomóc. Natomiast powiem Wam tak, trzeba oczywiście utrzymywać kontakt z Darcym, bo na chwilę obecną, na chwilę obecną nie można mu nic zarzucić. Natomiast no, transport morski trwa długo, mamy prawo się martwić, ale na chwilę obecną nie mamy jakby dowodu, że coś jest nie tak. Więc dopóki nie mamy takiego dowodu, no to musimy po prostu uzbroić się w cierpliwość. Natomiast no ja będę i tak szukał innego dostawcy również, żeby ludzie mieli wybór. Absolutnie nie, nie będę rezygnował z tego projektu, bo nawet, słuchajcie, jeśli raz coś nie wyszło, to nie oznacza, że nie możemy poprawić pewnych błędów czegoś naprawić, ulepszyć i znowu wystartować z kolejnymi rzeczami. Więc ja absolutnie chcę dalej prowadzić te tematy. Dlatego na przykład, tak jak Wam pokazywałem w poprzednim odcinku ogniwa Hithium, jeśli się okażą, że są w porządku, będę chciał ze sprzedawcą wynegocjować atrakcyjną cenę dla Was i też za pomocą takiego linku, żeby taka sprzedaż po prostu mogła się odbywać. Także nie zatrzymujmy się na jednym sprzedawcy, na jednym dostawcy, bo nigdy to nie jest bezpieczne mieć jednego tylko dostawcy. Słuchajcie, no zawsze jest coś takiego jak jakby utrata determinacji, utrata koncentracji. No i niestety, no taka jest prawda, że jeśli ktoś jak miał, jak dostawał miesięcznie, załóżmy, zamówienia na tysiąc cel, a nagle dostaje na dziesięć tysięcy, no to zmienia mu się sposób myślenia i nagle wśród dziesięciu tysięcy cel jedno zamówienie przestaje mieć takie znaczenie. Więc tutaj jest niebezpieczeństwo. Tu jest niebezpieczeństwo i w, w czymś takim widzę niebezpieczeństwo, ale no, trzeba będzie sobie z tym poradzić. Mam na pewno świadomość, że nie wszyscy będą zadowoleni. <clears throat> Od samego początku wiedziałem, że tak będzie, ale ewidentnie po komentarzach widzę, że inicjatywa taka była potrzebna i ja nie zamierzam rezygnować z tej ścieżki i będę załatwiał kolejne linki i kolejnych dostawców. A czy wy będziecie chcieli z tego korzystać, to jest tylko i wyłącznie wasza sprawa. Taka jest sytuacja. Dostałem też informację od tego dostawcy, który ma magazyn w Polsce, że E V dwieście osiemdziesiąt amperogodzin teraz kosztuje siedemdziesiąt dziewięć dolarów. Czyli jeszcze staniało, czyli magazyny jeszcze tanieją. W związku z tym e, nawet powiem Wam tak, jak już m, m, macie kontakt do Darcy'ego, możecie z nim negocjować cenę niższą, ponieważ ceny jeszcze spadły i Prawdopodobnie on też mógłby jeszcze dać jakiś dyskont. Więc, ale to już róbcie naprawdę na chwilę obecną sami, bo dla mnie, jeśli ktoś za, do, miał mało zamówień i nagle dostaje bardzo dużo, no to jest takie ryzyko, że po prostu no, tych potem, tych poszczególnych mniejszych zamówień nie będzie traktował z taką, z taką dużą powagą. Tak wygląda sytuacja. Trzeba, musimy, że tak powiem, wymieniać się informacjami, jakie te cele przyszły. Musimy wymieniać się informacjami, jeśli ktoś dostał nieodpowiedni towar, albo jego towar na przykład, nie wiem, no jeszcze na chwilę obecną nie został wysłany, dawajcie znać w komentarzach, musimy reagować, wymieniać się informacjami, jak ewentualnie po prostu walczyć o, o swoje. I moim zdaniem to jest w, si- w sile jest grupa i tylko tak y, jesteśmy w stanie to y, załatwić. Także dajcie na sam koniec jeszcze raz prośba, dajcie znać, y, czy mam usuwać film z linkiem, czy mam go nie usuwać. Natomiast kiedy go nie usuwam, tak jak mówię, ja już dalej nie mogę brać takiej odpowiedzialności. Nie jestem po prostu w stu procentach pewien, że przy tak dużych ilościach, bo moim zdaniem ten link może osiągnąć tam nawet dwadzieścia tysięcy zamówień. Dlaczego nie? Wieść się niesie i ten link może mieć dwadzieścia tysięcy zamówień, a wtedy różne rzeczy się mogą wydarzać, bo to są różne partie materiału i po prostu dostawcy już nie zależy tak na poszczególnych, na poszczególnych widzach, więc weźcie to pod uwagę. Dajcie znać, czy mam usuwać film, czy nie. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, cześć. Jeśli mogę prosić o suby, jakieś komentarze, lajki, będę bardzo wdzięczny. Pozdrawiam Was przy niedzieli, do zobaczenia, cześć.